Spytałem zagranicznego streamera X Q C, co znaleźć podczas biegu.
Find a bunny, like a, like an actual one. Don't don't hurt it or touch it. Just just take a photo of a bunny.
No dobra, no to w takim razie spróbuję znaleźć królika. A jako że często biegam po tych rejonach, to wydaje mi się, że znam na to idealne miejsce, czyli królikarnię. Także wbiegam do środka w poszukiwaniu królików, jak sama nazwa tego miejsca wskazuje, ale nie było tam nic innego oprócz różnych rzeźb, jak i muzeum, które swoją drogą było chyba zamknięte. No i nie ukrywam, pokrzyżowało mi to plany, ale pamiętam, że kiedyś jak byłem mały, to chodziłem po sklepach zoologicznych z rodzicami i tam były jakieś małe zwierzęta typu chomiki, świnki morskie, ale też króliki. I gdy dobiegłem do jednego z takich sklepów i zobaczyłem, że jest gigantyczne zdjęcie królika, to uznałem, że mam to, ale po wejściu do środka nie było tam ani jednego zwierzęcia. Także ja muszę biec dalej, a wy dajcie znać w komentarzu, jakie widzieliście najdziwniejsze zwierzę w sklepie zoologicznym. A ja mam jeszcze drugą szansę, bo w pobliżu jest Galeria Mokotów, w której możliwe, że jest kolejne takie miejsce. No i zobaczymy, czy uda się to znaleźć w środku. Po wejściu myślałem, że jednak nie uda mi się zrobić tutaj tego challenge'u i będę musiał pobiec gdzieś dalej, ale koniec końców znalazłem takiego małego słodziaka. No i mamy to. Pozdrawiam.